Holandia, królestwo nie tylko tulipanów. Dzień w dzień kraj ten opuszczają miliony kwiatów. Nic zatem dziwnego, że największa giełda kwiatowa znajduje się w Aalsmeer, koło Amsterdamu. My spróbowaliśmy objechać całą giełdę samochodem. Taka podróż po obrzeżach zajęła nam kilkanaście minut. Giełda jest kilkupoziomowa. Zatrudnienie znalazło tam kilka tysięcy osób. W ciągu kilku godzin przechodzi z rąk do rąk ponad dwadzieścia milionów sztuk kwiatów ciętych i doniczkowych. Nie udało nam się zrobić ujęć z ukrytej kamery, ale i tak byliśmy mile widziani przez obsługę giełdy. Tysiące holenderskich ogrodników dostarczają na giełdę rośliny, które potem są pakowane, sortowane i wysyłane na cały świat.
Witam Państwa w sercu ogrodniczego biznesu, a mianowicie jesteśmy na giełdzie holenderskiej w Aalsmeer. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak funkcjonuje system sprzedaży na tak zwanym kloku, czyli na zegarze. Jest godzina piąta trzydzieści, ruszamy.
No to ruszamy razem z Pawłem. Aby wytłumaczyć, jak wygląda proces zakupu na zegarze, przyjrzyjmy się pracy jednemu z kupców firmy eksportowej. Praca rozpoczyna się wcześnie rano od porannej kawy. Jak później pokażemy, jest to nieodzowny element życia holenderskiego kupca. Pierwszym etapem jest wydrukowanie listy zamówień kwiatów, która została poprzedniego dnia przygotowana przez dział sprzedaży.
Sesja giełdowa zaczyna się o szóstej rano. W nocy przywożone są kwiaty od producentów. W hali magazynowej są kontrolowane pod względem jakości oraz znakowane danymi logistycznymi, między innymi nazwą producenta. Tak przygotowane rośliny ustawiane są w rzędy w kolejności, w jakiej będą wyjeżdżać na sesję. Jeszcze przed rozpoczęciem sprzedaży kupcy sami sprawdzają jakość towaru i oczywiście ilość, która później ma odzwierciedlenie w cenie na zegarze. Nasz kupiec jest już na stanowisku. Jeszcze trwają przygotowania. Przed rozpoczęciem sprzedaży kupcy pozwalają sobie jeszcze na chwilę luźnej rozmowy, niekoniecznie o kwiatowym biznesie. W hali magazynowej trwają ostatnie przygotowania do rozpoczęcia sprzedaży. Wózki wypełnione kwiatami ustawione są w rzędy według kolejności sprzedaży.
Niektórzy ogrodnicy, aby zwiększyć rozpoznawalność swoich produktów, oznaczają na swoim wózku nazwę firmy, specjalność oferty oraz, jak w tym przypadku, dziewięć plus, co oznacza, że w jednej doniczce mamy co najmniej dziewięć kwiatów.
Takie oznaczenie wózków i podkreślenie atrakcyjności oferty jest dość popularne. Na przykład osiem roślin w drewnianej skrzynce, tylko trzy wózki. Forma rośliny lub podany kolor kwiatów, w tym przypadku lilie w kolorze pomarańczowym. Podczas naszej wizyty w sali giełdowej zauważyliśmy jeszcze inne zabiegi stosowane przez dostawców, tak aby zwrócić uwagę klientów na daną ofertę.
O, i właśnie zaczyna się sygnał, który oznacza, że rusza giełda. Idziemy w tej chwili na salę sprzedażową.
I machina sprzedaży ruszyła. Proces sprzedaży trwa bardzo krótko. Możemy zobaczyć, jak szybko kwiaty zmieniają właściciela. Cały proces od wejścia do sali, sprzedaży i opuszczenia wózka już sprzedanego towaru trwa zaledwie dwie minuty. Szybko?
Tymczasem przeszliśmy na górne piętra olbrzymiego budynku do sali, gdzie sprzedaż idzie pełną parą.
Jest godzina za dziesięć siódma, sesja się już zaczęła. Zobaczmy, jak wygląda prawdziwy biznes.
Podczas sesji zwyczajowo nikt nie chodzi pomiędzy rzędami. Tolerowana jest tylko obsługa donosząca kawę, bez której kupcy nie byliby w stanie funkcjonować. I my też pozdrawiamy ekipę donoszącą kawę, która trzyma kupców na nogach. Sala sprzedażowa przypomina aulę wykładową lub amfiteatr, gdzie zamiast sceny mamy cztery olbrzymie zegary, a głównymi aktorami w tym przedstawieniu są kwiaty. Pod zegarami na dwóch poziomach po obu stronach przesuwają się w dość szybkim tempie wózki z towarem, które były, jak wcześniej pokazywaliśmy, ustawione w rzędy w hali magazynowej. Przed każdym z przesuwających się rzędów wózków z kwiatami znajduje się prezenter, który podczas licytowania danej partii towaru wyjmuje roślinę i jeszcze raz ją pokazuje. Prezentacja to jedynie zwrócenie uwagi, co w danej chwili jest sprzedawane. Kupcy wcześniej obejrzeli dokładnie towar w hali magazynowej, jeszcze przed rozpoczęciem sesji. Kwiaty do sprzedaży ustawiane są grupami. I tak mamy tutaj primule czy Saint Paulie w różnych odmianach i od różnych producentów.
Zapewne interesuje Państwa w ogóle, jak ten system działa, ale rozpocznę od wytłumaczenia, jak wygląda stanowisko pracy kupca. Na pulpicie mamy cztery przyciski, które odpowiadają czterem zegarom, z których można od razu kupować. Specjalny przycisk, który oznacza, że dany towar jest kupiony. Kupiec w danym momencie przyciska ten przycisk, zegar staje, pokazuje numer kupca oraz cenę, za jaką kupił. Żeby w ogóle zacząć kupować, pierwszym elementem to jest zalogowanie. Są specjalne karty, które trzeba włożyć do kieszeni. W tym momencie kupiec jest zalogowany. Cały system oparty jest na informatyce, oprogramowaniu. Oczywiście nieodzownym elementem wyposażenia stanowiska kupca jest specjalny uchwyt na kubek z ciepłą kawą. Oczywiście cały system oparty jest na elektronice, mechanice i systemach komputerowych. A teraz Kasia wytłumaczy dokładnie, jak funkcjonują zegary, a ja w międzyczasie przejdę do części magazynowej.
System sprzedaży giełdowej w Holandii oparty jest na tak zwanym zegarze, który w porównaniu ze zwykłym zegarem różni się tym, że wskazówki poruszają się w odwrotnym kierunku. Wskazówka, która tutaj jest w kolorze czerwonym, pokazuje cenę towaru. Kiedy jest na godzinie dwunastej, oznacza najwyższą cenę, która po uruchomieniu sprzedaży gwałtownie spada. Na planszy zegara w środkowej jego części przed rozpoczęciem sprzedaży pojawia się skala działki wartości, co oznacza, że na przykład jedna podziałka to jeden, dziesięć lub pięćdziesiąt centów. Zakup towaru odbywa się poprzez naciśnięcie specjalnego przycisku. Wówczas wskazówka zatrzymuje się na cyferblacie i pokazują się następujące dane. Skala waluty, cena, za którą został kupiony towar, numer kupca, numer wózka, ilość dostępna w danej partii, ilość pojemników, minimalna ilość zakupu, rodzaj opakowania oraz kod towaru i ilość zakupiona z danej partii. Jeżeli nie została sprzedana cała partia, zegar ponownie jest uruchamiany od najwyższej ceny. Jeżeli towar nie ma nabywcy, jest usuwany. Oprócz prezentacji kwiatów na żywo, przy zegarze pokazywane jest również zdjęcie oraz dodatkowe informacje.
Jakość, czyli A jeden, oznacza najwyższą, kraj pochodzenia, numer dostawcy, numer rośliny, producent, nazwa rośliny, wielkość doniczki, minimalna wysokość oraz dodatkowa informacja, na przykład, że doniczka posiada kolorowy nadruk. Oprócz tych danych na tablicy pokazywana jest lista towarów, które w kolejności wjadą na zegar. Czy to proste? Niech każdy oceni to sam. Tutaj nie liczy się tylko refleks, ale też umiejętność podejmowania szybkich decyzji i przeliczania cen. Oczywiście nad pracą każdego zegara czuwa koordynator.
To była najważniejsza część zakupu kwiatów. A co dalej? Podążajcie za mną.
No to idziemy za Pawłem. Po dokonaniu zakupu system komputerowy przerabia wszystkie dane. Towar zjeżdżający z zegara jest ponownie oklejany specjalnymi etykietami zawierającymi dane o kupcu. Wózki zjeżdżają na halę, gdzie następuje kompletowanie towaru, czyli składanie go na jeden wózek do jednego odbiorcy. Praca dla kupców już się zakończyła. Teraz pora przyjrzeć się, co dalej dzieje się z kwiatami, które zostały sprzedane podczas sesji.
Nieodzownym elementem kupca jest kawa. My też pójdziemy się troszeczkę jej napić.
A my po krótkiej przerwie na kawę naszej ekipy zapraszamy na drugą część programu.